Siemano, teraz już e, z miejsca się odzywam. E, trochę zaczęło padać, więc jest chwila przerwy. Tak niby się schowałem pod drzewem, ale tego drzewa prawie nie ma. E, a nie chcę całkiem, całkiem zmoknąć. Choć pewnie jak jeszcze chwilę poleję, to tak będzie. No, e, to pokażę przy okazji. Zobaczcie, to jest miejsce pracy. E, tak to wygląda. Płucznia, wiaderko, bo sobie troszeczkę drobniejszy materiał mm, odsiałem. Tutaj miskę mam, drugą miskę, łopatkę i jadę z koksem. Generalnie złota się szuka tak, że jeżeli jest napływ z tamtej strony i jest zakręt, to szuka się od wewnętrznej strony zakrętu, bo złoto jest ciężkie, żeby nie powiedzieć leniwe, i osadza się po wewnętrznej stronie. Podobnie jak kamienie, chociaż kamienie mają też tendencję czasami przy dużym, przy dużej wodzie odbić się i uderzyć po zewnętrznej, czyli tak naprawdę tutaj po tej stronie, bardziej po tej stronie. Mam nowy potok, sprawdziłem sobie, wygląda w ciekawym miejscu geologicznym, ale czy coś będzie, zielonego pojęcia nie mam, więc przyjechałem dzisiaj, sprawdzam. E, miałem nadzieję pokopać cały dzień, ale jak tak poleję, no to nie jestem przygotowany. Niby mam ortalion, ale hmm, może być słabo. E, tylko pokażę Wam, tak wygląda płukanie, więc e, rzucam materiał, e, rzucam materiał, rzucam sobie, tak patrzę, że tak jak demon, nie? Rzuciłem okiem. Biorę, biorę sobie ten przesiany materiał, tak, i rzucam go na płucznię. I wtedy już woda robi, woda robi już wtedy swoje, czyli jeżeli cokolwiek jest, to zostanie tutaj na płuczni, to co jest ciężkie, a to co jest lekkie sobie popłynie. No i tak to wygląda. Jednak na temat, gdzie się odkłada złoto, a gdzie kamienie, nagram kolejny filmik. Teraz trochę tu się spróbuję jeszcze bardziej schować, bo coraz, coraz lepiej pada. Ciepło jest, ale jak za długo mokro, to też nieprzyjemnie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.